Jak wydostać się z wyspy? Najlepiej podejść do takiego punktu, albo można to przez hotel załatwić, ale przez hotel jest często drożej. Podejść sobie do takiego punktu, powiedzieć gdzie, skąd się chce jechać i wtedy razem z taksówką i z podwiezieniem do statku będziecie mieć to załatwione wszystko w jednej cenie. Ja w tej chwili muszę, przez to, że się chcę dostać bliżej lotniska, muszę zapłacić trochę więcej, czyli zapłaciłam 800 batów taksówka i potem łódź. A gdybym na przykład chciała się dostać w troszeczkę inne miejsce bliżej, no to zapłaciłabym 600 batów, po prostu płynęłabym z innego miejsca na wyspie. Także no tu jest prosta aranżacja. Dopiero jak już dopłynę do Phuket, to tam zajmę się dalszą drogą. Myślę, że jakaś taksówka, ale to już też nie będzie jakiś wielki wydatek. Ładujemy się na Phuket, dlatego że trochę mniej trzęsie. Jeśli będziecie nocować gdzieś w jakimś hotelu przed odlotem przy samym lotnisku na Phuket, to tutaj jest takie charakterystyczne miejsce, Proud Phuket. I tutaj znajduje się Fresh Market, czyli no taki market jedzeniowy, zakupowy. Zaczyna się o 16, więc ja na pewno tutaj wpadnę sobie o 16, bo ja akurat mam nocleg bardzo blisko lotniska. Jeżeli będziecie w jakimkolwiek mieście w Tajlandii i znajdziecie tam jakiś wieczorny market, jakiś fresh market, to tam będzie najwięcej wszystkiego do jedzenia i najtaniej, świeżo robione. Tutaj na przykład są słodyczki, jest też trochę owoców morza, oczywiście najwięcej jest kurczaka, ale jest i kebab, warzywka, słodycze, pani tutaj świeżo wyciska owoce. Dużo tutaj jest też turystów, którzy nie jadają w restauracjach, tylko wolą potestować właśnie z takich targów sobie jedzenie. Ja też tam różne rzeczy sobie kupuję, żeby sobie stestować. Ale tak normalnie w ciągu dnia to po prostu z reguły jadam w restauracjach, jest mi wygodniej. Te markety są głównie wieczorami, też trzeba specjalnie na nie gdzieś tam podejść. Oczywiście niektóre rzeczy nas brzydzą, typu na przykład cała kaczuszka z głową.
Wybitnie dużo mięsa. Także no, targi to jest najlepsze miejsce do tego, żeby tanio sobie pojeść w Tajlandii. A już tego jest tu pełno, więc no nie będę też obchodzić wszystkiego. Ja już kupiłam, co chciałam i wychodzę. Dalej sobie chodzę tą główną ulicą przy plaży, która jest naprawdę niedaleko lotniska. Także no może tu nie ma jakoś dużo sklepów i restauracji, ale jest wystarczająco na to, żeby zjeść tanio, bo są budki, zjeść drożej, bo są restauracje, zrobić jakieś drobne zakupy i prezenty. No i przede wszystkim tak miło, spokojnie, po prawej plaża. Więc ten ostatni zawsze wieczór przed wylotem też możecie miło spędzić, nie już na walizkach, czy nie czekając na jakieś nocne transfery, tylko dosłownie tak, że możecie sobie piechotą potem iść do lotniska, tak jak ja sobie to zorganizowałam. Mam 7 minut piechotą z plecaczkiem, nie muszę już kombinować żadnych transferów. Nie wiem, jak będzie wyglądać sytuacja z głosem, ale chciałam Wam nagrać takie podsumowanie. Od początku mówiłam, że to moje pierwsze odcinki, więc zaczęłam od Tajlandii, mimo to, że dużo wcześniej podróżowałam. Teraz czasem żałuję, że nie nagrywałam tego w ten sposób. Więc pierwszy raz musicie mi wybaczyć potknięcia, nudę, dezinformację, brak mikrofonu. Ale już teraz jestem po całej podróży, a pierwszy swój odcinek zaczęłam od pakowania, więc teraz Wam powiem, co mi się nie przydało. Na całe szczęście mi się nie przydało. Nie przydały mi się lekarstwa. Tak naprawdę używałam tylko Enterol, który używam zawsze w podróży i on zapobiega, łagodzi florę bakteryjną, zapobiega po prostu wszelakim zatruciom. Także taki Enterol 3 razy dziennie sobie jadłam i zero problemów żołądkowych, ale inne leki nie przydały mi się na całe szczęście, czyli wzięłam, ale się nie przydało. Kolejna rzecz, którą wzięłam, to telefon zapasowy. Zabrałam, ale na całe szczęście się nie przydał i oby tak zawsze. Co zabrałam i się przydało? Dodatkowa ładowarka indukcyjna, ponieważ często w tej temperaturze jest taka wilgoć, że wejście do ładowarki po prostu protestuje, że jest mokre i nie chce ładować telefonu, a indukcyjna ładowarka ładuje, więc w tej sytuacji przydała mi się taka rzecz. Nie przydało mi się za to wtyczka, ponieważ mimo to, że tutaj kontakty są, wiecie, takie na 3 dziurki, no to wszędzie pasowała normalna ładowarka, również była z kombinacji, więc wtyczka, którą zabrałam do użytku takiego uniwersalnego na wiele krajów, nie przydała mi się tutaj.
Kolejna rzecz, co mi się nie przydało? Nie przydały mi się płaszcze wodoodporne, które zakupiłam na Temu, takie fajne kuleczki, w ogóle takie jednorazowe płaszcze. To na całe szczęście mi się nie przydało. Co mi się bardzo przydało? O, taki futerał na telefon, ponieważ mam zawsze, przepraszam, futerał na okulary, ponieważ zawsze mogę te okulary schować, jak wchodzę do jakiegoś środka transportu. Nie muszę mieć takiego sztywnego opakowania, które zajmuje dużo miejsca. Co mi się przydało jeszcze? Koniecznie albo worek, albo nerka wodoodporna. To jest super sprawa przy tych atrakcjach, które są tutaj często do zwiedzania. To taka nerka wodoodporna to jest bardzo fajna sprawa. Ja już zaraz jak się pakowałam, odrzuciłam na wstępie bodajże 3 bluzki i jakieś spodenki. W sumie to dobrze zrobiłam, ponieważ wszystkie ubrania, które miałam, wykorzystałam do zera. Mogłam zabrać jedną sukienkę mniej, jedna by mi wystarczyła, ponieważ ja w większości jednak chodziłam w koszulach. Kolejna sprawa, jakie poniosłam straty na wyjeździe. Oczywiście największym zyskiem jest poznawanie świata i to jest nieoceniony zysk. Ja tego nie traktuję jako stratę finansową, ale z strat poniosłam szczoteczka elektryczna, albo gdzieś uderzyłam w plecaku, bo ja jej nie upuściłam, albo obsługa w hotelu niechcący ją upuściła, zepsuła się, więc musiałam ją wyrzucić. Kolejna sprawa, moja ukochana lniana biała koszula została w jednym z hoteli. Rzuciłam na łóżko, była biała, miałam ją zabrać na wyjściu. Po prostu zmyła się razem z pościelą, z łóżkiem, ja jej nie zauważyłam i jej nie zabrałam. No to takie drobne straty. Oczywiście chyba 5 sztuk ubrań wyrzuciłam po drodze, albo raczej zostawiłam obok kosza na śmieci, bo uznałam, że to są już na tyle, przewraca się, zużyte ubrania, że nie chcę ich wieźć do Polski, a będę miała za to miejsce w plecaku na różne gadżety, które chcę sobie przywieźć. Także to jest podsumowanie odcinka. Spakowałam się, co mi było niepotrzebne, co mogło się przydać, ale się nie przydało. Także uważam, że jestem świetna w pakowaniu, bo praktycznie zawsze pakuję się w punkty. Bardzo Wam dziękuję za tą serię i oczywiście oglądajcie odcinki moich przygód. Nie wiem, czy to będą przygody, czy to będą raczej pokazanie miejsc, w których byłam w Tajlandii. Dziękuję jeszcze raz za uwagę i napiszcie mi chociaż coś miłego na początek. Cześć! No ja już jestem na lotnisku. Tym razem Air Arabia jednak sprawdzała wszystkie bagaże i te podręczne ważyła i oznaczała, i te, które się oddawało.
jako rejestrowany, więc dobrze, że w sumie sobie w ostatniej chwili kupiłam bagaż rejestrowany, który jest tu naprawdę tani, 69 zł, bo bym się stresowała, a tak to nie będę musiała nosić tego plecaka. No i tak zakończy się moja historia, moja krótka opowieść o tym, jak byłam w Tajlandii. Zaczęłam z tego miejsca, z ogrodu, w którym pokazywałam Wam, jak pakuję się na taki wyjazd i w tym miejscu zakończę. Opowiem Wam jeszcze małe podsumowanie, pokażę Wam trasy, ale u nas w Polsce dzisiaj lekko kropi, więc nie będzie na zewnątrz. Zapraszam do środka na krótkie podsumowanie.
No to dajemy z tym małym podsumowaniem. Zaraz zacznę od pierwszych rzeczy. Podsumuję, jakie błędy popełniłam, których nie powinnam popełniać, już kręcąc kolejne filmy, ale jako osoba, która się uczy, jako zupełny nowicjusz dałam sobie do tego prawo. Czyli pierwszy błąd, brak mikrofonu, słyszeliście hałasy, szumy, często musiałam krzyczeć albo mnie nie było słychać, więc następnym razem na pewno zabiorę ze sobą mikrofon, żebym mogła do Was docierać już w miarę czystym głosem. Druga sprawa, zapominałam o tym, że odcinek ma początek i koniec i wypadałoby się przywitać, powiedzieć, co będzie w odcinku i wypadałoby się pożegnać i może zaprosić na kolejny odcinek, jak wiedziałam, gdzie będzie moja dalsza trasa. Więc to też był błąd, ale wiecie, jako nowicjusz nie wiedziałam dokładnie, jak te odcinki będą zmontowane, gdzie będzie początek, gdzie będzie koniec, na ile mam materiału. Więc to jest do poprawy. Dzień dobry i do widzenia. Na pewno będzie w kolejnych odcinkach. Trzecia sprawa, troszkę mało takich informacji geograficznych, historycznych, ale Tajlandia była też takim miejscem, gdzie ja głównie byłam na wyspach, na plażach, więc nie było tam wielu wątków jakichś religijnych, historycznych, które mogłabym Wam przytoczyć. Ale obiecuję poprawę, jeżeli będę w miejscach, które będą miały ciekawą historię, czy legendy, czy coś wartościowego, na pewno przygotuję się z tymi informacjami i przekażę je Wam. No więc takie błędy wyłapałam, Wy na pewno wyłapaliście ich dużo, dużo więcej, a jeszcze taki jeden główny, który mnie strasznie wkurzał przy montowaniu, to, że strasznie szybko ruszam kamerą. Myślę, że to jest takie złe przyzwyczajenie po tych wszystkich TikTokach i Instagramach, że za szybko przesuwam kamerę, więc to też jest rzecz do poprawy. Wolniej, wolniej, Barbara, obraz rób. I to postaram się oczywiście w kolejnych moich produkcjach, jeżeli takie będą z podróży, jeżeli będziecie chcieli je oglądać, poprawiać. Ale wróćmy do początku. Moja podróż zaczęła się od pakowania w ogrodzie i tak naprawdę dla osób, które chciały śledzić, jak przebiegała moja trasa od początku. Jeżeli obejrzycie od pierwszego odcinka, dokładnie mówiłam, w jakim miejscu jestem, gdzie teraz mniej więcej pojadę, jaką wycieczkę kupiłam, więc gdzieś tam mogliście geograficznie śledzić tą trasę. Ale nie wrzucałam za wiele map, więc to też był błąd. Więc teraz powiem Wam, jak wyglądała mniej więcej moja trasa i tutaj możecie zobaczyć tą mapkę. Na mapce wrzucam miejsca, w których byłam i teraz pokrótce pokażę Wam, jak ta trasa przebiegała. To była trasa na 16 dni, w sumie nie było mnie 17, ale wiecie, dolot, przyloty i tak dalej, to właściwie się nie liczy, więc po kolei przelecę miejsca, na których byłam. Najważniejsze takie informacje: leciałam liniami Air Arabia, bo tam znalazłam w miarę przyzwoite, tanie bilety z fajnymi przesiadkami. I ja wiem, że te loty można teraz znaleźć w bardzo różnych cenach, więc nie będę się za bardzo chwalić, ile wydałam za bilet, bo mnie interesował ten termin wyjazdu, więc też za mocno nie szukałam tańszych. Czasem, jeżeli nie jesteśmy uzależnieni od jakichś terminów, możecie naprawdę fajną okazję wyłapać na Tajlandii. No więc wyleciałam z Warszawy, z przesiadką doleciałam na Phuket. Phuket nie było jakimś moim miejscem docelowym, które bardzo chciałam zwiedzić. To było raczej miejsce takie na odpoczynek po locie, bo ja już teraz wiem, że zaraz po tym długim locie nie mogę się rzucić w wir zwiedzania, bo czuję się trochę zmęczona. Więc nauczki po wielu podróżach jest to, że trzeba sobie dychnąć trochę po podróży, więc Phuket był po to i tam spędziłam 2 noce. Miałam czas na to, żeby zorganizować i przemyśleć kolejne sprawy, więc te pierwsze hotele miałam zarezerwowane tutaj na Phuket i miałam jeszcze zarezerwowany pierwszy nocleg na Khao Sok, dlatego że z Phuket pojechałam autobusem w kierunku Khao Sok. Tam miałam bardzo tani nocleg i tam tu również kupiłam wycieczkę z noclegiem do Narodowego Parku Khao Sok nad jezioro Cheow Lan, co widzieliście też nocleg w domku takim na wodzie. Świetna wycieczka, 100% polecam i uważam, że Khao Sok to powinno być jedno z ważniejszych miejsc do zobaczenia w Tajlandii. Z parku Khao Sok busami dwoma plus promem pojechałam na wyspę Koh Samui. Na wyspie Koh Samui zostałam sobie 2 dni i tutaj wyspę zwiedzałam z Grabem, skuterem. Jeszcze tutaj nie odważyłam się na jazdę samodzielną skuterem, bo był dosyć duży ruch na tych głównych ulicach, więc Samui. Z Samui kupiłam sobie sama prom i popłynęłam na wyspę Phangan. To była świetna decyzja, ponieważ wyspa Phangan jest taką już spokojną wyspą, na której samodzielnie sobie wypożyczyłam skuter i mogłam sobie pozwiedzać Okoliczne plaże. Właściwie to jakbyśmy się zmobilizowali, to w 2 dni możemy całą wyspę sobie przejechać i wszystkie najpiękniejsze plaże zobaczyć. Bardzo podobało mi się to miejsce. I jeżeli miałabym rekomendować, to po Khao Sok byłoby to drugie takie miejsce, które na pewno bym rekomendowała, żeby sobie tam pojechać. Będąc na wyspie Phangan, tutaj zdecydowałam się na kupienie wycieczki do Narodowego Parku Mu Kuang. Bardzo fajny park, który obejmuje mnóstwo wysp i duży taki teren morski. Było tu również miejsce na snurkowanie. Snurkowanie było słabe, więc w tej kwestii nie myślcie, że tam będzie jakieś super rzeczy. Albo ja tak akurat trafiłam, że byliśmy w takich słabych miejscach do snurkowania, ale punkty widokowe były przepiękne, co też możecie zobaczyć w filmie. No i tutaj zaraz po tej wycieczce musiałam wrócić na wyspę Samui, żeby sobie przenocować i następnego dnia samolotem polecieć na Krabi. Także tutaj też ważna rzecz, warto sobie te bilety kupić troszeczkę wcześniej. Ja tak zrobiłam, że jeszcze z Polski kupiłam sobie ten przelot. Chociaż jak potem obserwowałam, to widzę, że mniej więcej te bilety są w tej samej cenie. Jak na lokalne przeloty, akurat na wyspę Samui ten przelot zawsze jest troszeczkę droższy. Oscyluje tak w granicach około 500 zł za osobę, ale w tym zawsze macie bagaż, jeżeli lecicie liniami Bangkok Airways, a linie Bangkok Airways są właścicielami tego lotniska Samui. Bardzo fajne lotnisko, polecam również ten odcinek. No więc z Samui poleciałam na Krabi. Tam oczywiście z lotniska musiałam sobie zorganizować przejazd i dokładnie na Railway Bay, Railway Beach. Świetne miejsce i mogę polecić je tak naprawdę jako trzecie super miejsce, które trzeba zobaczyć. Ja miałam to szczęście być poza sezonem, więc to też jest troszeczkę inaczej, nie ma tam takich tłumów, więc ja ten Railway widziałam raczej jako takie Jurassic Park, połączenie wody ze skałami, przepiękne miejsce. Tam zostałam sobie 3 dni i w tamtym miejscu również wzięłam wycieczkę na wyspę Koh Phi Phi, oczywiście na słynną Maya Bay. Niektórzy mówią, że chłam turystyczny. Ja uważam, że warto wziąć sobie taką wycieczkę. Mnie się bardzo podobało i tutaj już mieliśmy dużo fajniejsze miejsca do snurkowania. Także jeżeli macie siedzieć cały czas gdzieś tam na plażach, to myślę, że warto pomyśleć o takiej wycieczce. No i co? I na koniec chciałam takie miejsce zupełnie spokojne, tak żeby jeszcze taki ostatni luz psychiczny zdobyć przed powrotem do domu i zdecydowałam się na wyspę Koh Yao Yai, tak dokładnie się to wymawia, i tam zostałam sobie 3 noce, czyli z Krabi kupiłam speedboata na wyspę Koh Yao Yai. Tam zarezerwowałam sobie też taki fajny hotel, bardzo przyjemnie było. Mega pusto. Wyspa nie dla każdego. Obejrzyjcie sobie ten odcinek, bo niektórzy, którzy zdecydują się tam pojechać, mogą być zawiedzeni, inni będą zachwyceni. Mnie się podobało to, że ja tam byłam praktycznie na plażach całkowicie sama. Mogłam sobie jeździć skuterem też sama, w ogóle drogi puste, ewentualnie mogłam tylko wielką jaszczurę spotkać sobie po drodze. Po 3 nocach tam już takiego całkowicie wyluzowania, gdzie mogłam poczuć się jak Robinson Crusoe troszkę na wyspie, bo faktycznie było tak pusto. Musiałam wrócić na Phuket, a jak wracam na Phuket, to znaczy, że wkrótce wracam do domu. Byłam po południu na Phuket, więc miałam jeszcze całe popołudnie i cały wieczór na to, żeby sobie tam jeszcze pójść na plażę, pójść do dobrej restauracji. A wzięłam sobie hostel zaraz blisko lotniska, ale to, że jesteśmy blisko lotniska, nie oznacza, że nie mamy pięknej plaży w okolicy. 15-20 minut piechotą jesteście na przepięknej plaży, w fajnych miejscach, gdzie możecie jeszcze zjeść i posiedzieć do samego końca, do samego wieczora i jeszcze poraczyć się tą Tajlandią. A wcześniej rano piechotką z hostelu miałam 10-15 minut drogi z plecakiem, wróciłam sobie na lotnisko. No więc tak wspaniałe 16 dni spędziłam w Tajlandii. Polecam Wam to jako pierwszą samodzielną podróż, zwłaszcza jeżeli jesteście na przykład kobietą i trochę się boicie, czy będzie bezpiecznie. Tak, potwierdzam, jest bardzo bezpiecznie. Jest to też świetna lokalizacja do tego, żeby pojechać samodzielnie, ponieważ jest bardzo prosta w organizacji. Wszystkie przejazdy bardzo fajnie możemy sobie zorganizować, wszyscy są bardzo pomocni. No i co? I właściwie tyle. Przepraszam za ten chaos w odcinkach. Trzymajcie za mnie kciuki, żebym poprawiła się, bo mam nadzieję, że nie wypalę się i będę dalej Wam nagrywać swoje podróże. Skoro już zaczęłam, powiedziałam A, to trzeba powiedzieć B, a skoro mówię B, to koło mnie stoi plecak. Nie bez przyczyny, ponieważ planuję kolejny wyjazd do bardzo ciekawego kraju. Więc jeżeli jesteście ciekawi, gdzie tym razem, a tym razem nie będę już sama, to oczywiście subskrybujcie ten kanał, zostawcie mi kciuka na zachętę, wrzućcie jakiś komentarz, żebym się nie wypaliła na starcie i żebym kontynuowała to swoją małe hobby, zainteresowanie, w które teraz weszłam. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia w kolejnym kraju. Cześć!